Do you recall not long ago we would walk on the sidewalk? Innocent, remember all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Rock is fire gun, all we need is somebody to lean on. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Rock is fire gun, all we need is somebody to lean on. What will we do when we get old? Will we walk down the same road? Will you be there by my side, standing strong as the waves roll over? And the nights are long, longing for you to come home. All around the wind blows, we would only hold on to let go. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Rock is fire gun, all we need is somebody to lean on. Focus, fire gun, we need someone to lean on. Rock is fire gun, all we need is somebody to lean on.
Witam, witam. Jesteśmy już na załadunku. Teraz będę nam tutaj sprawdzać naczepę. No i lecimy na Szkocję. No. Dobra, to ja się jeszcze później odezwę. Na razie tylko tyle.
No, także witajcie po raz kolejny. Już tak będziemy widać, tak raczej nie. Jesteśmy na załadunku, ładujemy się do Szkocji. Ogólnie to musiałem przerwać, bo tam uważałem przygotować naczepę do załadunku. Tutaj się czepiają wszystkiego. No, teraz ogólnie poszedł z papierami. No, u nas się coś pozmieniało, nic się nie pozmieniało oprócz jednej małej rzeczy. No, zaraz pokażę. Tutaj możecie zaobserwować te firanki. Takie ładne. Coś takiego udało mi się kupić na Allegro bardzo tanio, bo za jedynie 35 zł. Plus przesyłka oczywiście. No. Ale co, wracając do tego. Dzisiaj mamy piątek. Mamy piątek. Świadectwo odebrałem, promocję otrzymałem i w trasę pojechałem. No, także co by jeszcze tutaj więcej mówić, jedziemy do Szkocji, ładujemy Ikeę do Edynburga, już mamy powrót z tego, powrót już mamy załatwiony, wszystko. No, teraz załadunek mamy na 21, a jest godzina, żeby was nie skłamać dokładnie, kurde. Inny telefon, 21:11, a załadunek jest na 22. Także jeszcze chwilę, to akurat nie wiem, jak się tak przyjdzie sprawdzić tutaj naczepę. No tutaj dużo fajnych samochodów stoi, Volvo tu stoi, nowe. Nie wiem, czy będzie, czy wy akurat tam zobaczycie. W lusterku może będziecie widzieć Dafa. O, Euro 6 tam stoi. No. No i dolecimy do granicy po załadunku na Boczów. Pauza do rana. Rano startujemy. Będziemy lecieć. Zresztą wam coś nagram z dojazdu do granicy. Nie wiem, czy z granicy tam coś nagram. Nie wiem, czy będzie mi się chciało, to już będzie późno w nocy. Nie wiem, czy będzie ogólnie coś widać. Zapomniałem telefonu wziąć. Cóż na to poradzę. Dobra, no to już będę kończył, nie? Dotrzymajcie się na razie. Proszę, kawka zrobiona. Herbata zrobiona. Czekamy za tatą, aż przyjdzie. I czekamy za załadunkiem. Do później.
Witam. Witam z Boczowa. Granica. Na parkingu jesteśmy. Proszę. Palimy furkę. Przyjechaliśmy tu o 6. Jest godzina. Zaraz wam powiem. 15:26. Przyjechaliśmy o 6 rano. Pauza się wykręciła. Nie piszcz. Dobra. Luz jest. Chodzi. No witam. Jest godzina, nie wiem, coś będzie koło 20. No już stanęliśmy na pauzę, już ją kończymy. 45 minut. Jeszcze tylko czekamy, aż się kolacyjka taka mała zrobi. I będziemy ruszać. Jesteśmy koło Hanoweru. To jest dokładnie 186 km, Autohof. To jest pełno ciężarówek. Tam, tam, tam. No. Także nie nagrywałem nic z drogi, bo naprawdę mi się nie chciało. Tak w ogóle to nie było warunków. Deszcz cały czas walił i walił. Także połowy nie było widać drogi. No. Także teraz wam coś jeszcze nagram. Dojedziemy gdzieś tam do Holandii i pauza, nie? Także do usłyszenia.